Dobry wieczór, moi drodzy. Witam się z Wami bardzo serdecznie z mojego małego saloniku w Wiedniu. <clears throat> Dzisiejsze spotkanie takie jest nadprogramowe, ale to dlatego, że jesteście zainteresowani, jak sytuacja w Austrii, w Austrii się rozwija w związku z tymi nowymi obostrzeniami. No i chciałam Wam pokazać to z, mojej, z mojego punktu widzenia, z moich obserwacji jako y, mieszkań, mieszkanki Wiednia. I może troszeczkę więcej zaobserwowałam i mogę Wam powiedzieć, niż podają to media. Więc moi drodzy, tak się no, szybko, dynamicznie sytuacja w Austrii rozwijała, że ten przedostatni filmik, w, których, w którym mówiłam o nowych zasadach związanych z wirusem, zasada dwa G i zasada dwa G plus, no okazały się już nieaktualne. Pewnie jak już większość z Państwa wie, od dwudziestego drugiego, czyli od dzisiaj, od dwudziestego drugiego listopada, Austria zamyka się całkowicie, wprowadza tak zwany twardy lockdown. Austria również zamyka się na turystów. Jest to planowane na dwadzieścia dni, do trzynastego grudnia. Co będzie później, nie wiadomo tak naprawdę, ponieważ władze stwierdziły, że jeżeli Jeżeli ten wzrost taki gwałtowny zachorowań ustabilizuje się, zacznie się zmniejszać, no to wtedy osoby, które są zaszczepione, nie będą miały lockdownu, a osoby, które nie przyjęły szczepionki, będą dalej musiały mieć lockdown. Więc z tego, co powiedziałam, to już Państwo wiecie, że wszyscy musimy być niestety zamknięci, no tak powiedzmy. Nieważne, czy jesteśmy ozdrowieńcami, czy przyjęliśmy dwie dawki szczepionki, Austria wszystkich zamyka. Co to znaczy zamyka? Zamyka to znaczy, że bez wyraźnego powodu, bez wyraźnej przyczyny nie możemy wychodzić z domu. Oczywiście, jeżeli ktoś nie może wykonywać zdalnie pracy i musi udać się do pracy, to oczywiście może tam iść. Dzieci do szkół również nie chodzą, ale zdalnej nauki nie ma. Oczywiście w szkołach jest zapewniona opieka i tam pedagodzy czekają na dzieci, żeby roztoczyć je opieką.
Wszystkie punkty usługowe, jak fryzjerzy, kosmetyczki, studia masażu, teatry, kina, dyskoteki, puby, no po prostu wszystko, restauracje, kawiarnie, wszystko jest znowu zamknięte. Otwarte są wyłącznie sklepy z artykułami spożywczymi, spożywczymi, piekarnie, wszystkie inne sklepy wielobranżowe czy odzieżowe, wszystko jest zamknięte do trzynastego grudnia. Znacie Państwo doskonale tą sytuację, ponieważ w Polsce również podczas pierwszego, pierwszego lockdownu taka była sytuacja, że wszystko było zamknięte i bez wyraźnej przyczyny nie można było wychodzić z domu. W tej chwili, w tej chwili notuje się, że w ciągu doby piętnaście tysięcy, ponad piętnaście tysięcy zachorowań jest w Austrii. Mając na uwadze to, że Austria jest to ponad ośmiomilionowy kraj, to te piętnaście tysięcy zachorowań dziennie jest stosunkowo dużą liczbą. Polska ma prawie czterdzieści milionów mieszkańców i te piętnaście tysięcy nie jest aż taką tragedią. No ale rząd austriacki stwierdził, że to już naprawdę jest punkt krytyczny. Szpitale są bardzo zapełnione, no i starają się w ten sposób walczyć z wirusem. Czy będzie to skuteczny sposób i czy jest to skuteczny sposób? Naprawdę nie wiem i nie mi to osądzać, jak powiedziałam na poprzednim filmie, zostawiam to specjalistom. Ale szczerze mówiąc, jestem naprawdę przerażona, ponieważ obawiam się, że no, ten lockdown jednak nie skończy się po dwudziestu dniach i no i po prostu może nawet do nowego roku będziemy zamknięci. No i teraz pytaliście, jak Austriacy zareagowali na, na takie no, dosyć ostre restrykcje. No muszę Wam powiedzieć, że w piątek o godzinie dziesiątej na konferencji prasowej podano te informacje, że dwudziestego drugiego jest ten twardy lockdown i do tego Austria jako pierwszy kraj na świecie od pierwszego lutego wprowadza obowiązkowe szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście. I już w internecie, na różnych forach społecznościowych po południu w piątek spora grupa osób zaczęła nawoływać do tego, że mieszkańcy powinni wyjść na ulicę i protestować. No i tak rzeczywiście się stało. Praktycznie całą sobotę w centrum miasta trwały protesty i to takie naprawdę bardzo agresywne. Ponad tysiąc trzystu policjantów ochraniało ten protest. Właściwie policja skupiła się tylko na obstawie tego protestu. Policjanci nie wchodzili między tłum. Bardzo dużo osób, które brały udział w tym, w tym proteście, były to osoby młode, bardzo agresywne. W stronę policjantów leciały puszki po piwie, butelki po alkoholu, były wyzwiska, były palone race i szczerze mówiąc, od dawna tutaj, dawno tutaj nie było widać podczas protestów tylu agresywnych młodych ludzi. Jak powiedziałam, policja starała się nie wchodzić między tłum, no ale kiedy w kierunku policjantów zaczęły lecieć race, butelki i puszki, no to policja użyła gazu pieprzowego. Nie wiem, czy w polskiej telewizji, czy w jakiejś innej telewizji pokazywane były w sobotę czy w niedzielę te zamieszki, które miały miejsce w Wiedniu. Praktycznie całe śródmieście Wiednia było zablokowane, tramwaje nie kursowały, metro również nie kursowało. Policja zamknęła całe centrum, no i mieliśmy takie dosyć utrudnione życie, że tak powiem, dwa dni przed wprowadzeniem tego lockdownu. W niedzielę już natomiast było bardzo spokojnie. Byłam w centrum Wiednia w niedzielę. Zresztą nagrałam z tego naszego wyjścia niedzielnego dla Was filmik, który ukaże się już niedługo. Właśnie wyszliśmy w niedzielę zobaczyć, jak wygląda ten ostatni dzień przed lockdownem. Wybraliśmy się na popularne bożonarodzeniowe jarmarki i naprawdę było multum ludzi. Ludzie starali się z tego ostatniego dnia, jak mówili, wolności, jak najwięcej, jak najwięcej radości czerpać. I nie było już widać żadnych ludzi protestujących. Była cisza, był spokój. Nie wiem, czy na tym się zakończy, czy ten sobotni protest przeciw szczepieniu się obowiązkowemu był pierwszym i takim poważnym protestem i ostatnim, czy jeszcze jakieś będą miały miejsce, nie wiem. Muszę też zaznaczyć, że na tym proteście osoby protestujące nie miały maseczek. Około piętnastu, maksymalnie do dwudziestu osób, jak podają różne źródła, zostało aresztowanych ze względu właśnie na, na głoszenie No, haseł, nie będę tutaj mówić jakich haseł, no ale haseł takich rasistowskich. Do tego kilka osób również było z żółtymi gwiazdami Dawida. No więc ten protest też miał taki troszeczkę inny charakter, tak? Też wydaje mi się, że ten protest niektóre ugrupowania wykorzystały do swoich celów i może niekoniecznie tutaj chodziło o sprzeciw, o sprzeciw, jeśli chodzi o obowiązkowe szczepienia. Dzisiaj, moi drodzy, jadąc do pracy, właściwie nie zauważało się czegoś takiego, że, że, że ludzie są jacyś smutni, zaniepokojeni. Życie normalnie płynęło w tramwajach, w Schnellbahnach, w U-Bahnach, czyli w metrze również było bardzo dużo ludzi. Jak tu rozmawiałam z niektórymi pasażerami, no wszyscy udawali się normalnie do pracy, ponieważ twierdzili, że nie mogą wykonywać pracy zdalnej, ale oczywiście wszyscy mieli na twarzach te maseczki F P P dwa. No więc tak, kochani, to wszystko u nas wygląda. Na czym się skończy? Nie mam pojęcia, czy rzeczywiście od pierwszego lutego wszyscy obowiązkowo będą musieli być w Austrii zaszczepieni. Nie wiem, nie wyobrażam sobie tego. Jest tutaj dużo ludzi z innych krajów, którzy tutaj pracują i są jedynymi, jedynymi żywicielami rodziny, ale są przeciw szczepieniu i oni sobie na przykład nie wyobrażają, że ze względu na to, że się nie zaszczepią, będą musieli opuścić Austrię. Nie wiem, jak to się skończy. No w każdym razie chciałam podzielić się z Wami tak na gorąco, jak tutaj y, sytuacja wygląda. No oczywiście wszystkie centra handlowe również są zamknięte, więc gdzieś tam w centrum miasta rzeczywiście nie widać za dużo tych osób, no ponieważ są sklepy pozamykane. Jeżeli chodzi o restauracje, restauracje niestety tym razem nie dostaną od państwa żadnego dofinansowania. Dlatego restauracje, pomimo że są zamknięte, dalej działają, ale przyjmują na telefon zamówienia i dostarczają posiłki do domów. Tak jak to przeważnie na przykład pizzernie robią. Więc tak restauracje również robią. I muszę powiedzieć, że osiemdziesiąt procent restauracji działa, tylko dwadzieścia procent zdecydowało się na to, żeby się zamknąć. No i cóż, mam nadzieję, że filmik, który nagrałam Wam, Z jarmarków bożonarodzeniowych z dnia wczorajszego. Spodoba Wam się, już niedługo on się ukaże. Muszę go tylko szybciutko dla Was zmontować. Właśnie chciałam Wam pokazać, jak, jak no, Austria spędza ten ostatni dzień, jak my to mówimy, wolności. Moi drodzy, życzę Wam dużo zdrówka, pilnujcie się, chrońcie się, zakładajcie te maseczki na twarz. Czy pomagają, czy pomagają, czy nie pomagają, nie wiem. Ale stosujmy się do tych zaleceń i mam nadzieję, że nie pozamykają Was, będziecie mogli normalnie funkcjonować, czego niestety my na razie nie mamy tutaj w Austrii. Jest ciężko. W sobotę przed na przykład salonami fryzjerskimi były bardzo duże kolejki. Wszyscy chcieli zdążyć jeszcze przed lockdownem. Mężczyźni ostrzyc się, kobiety przed, w salonie kosmetycznym zrobić na przykład paznokcie, w sklepach takich wielobranżowych również w sobotę i w piątek był bardzo wzmożony ruch. Wszyscy chcieli zrobić jeszcze prezenty świąteczne, no bo nie wiadomo, czy otworzą nam te sklepy przed, przed świętami. Także piątek i sobota, muszę powiedzieć, że tutaj na mieście było naprawdę ogromne szaleństwo i w niedzielę również. No a dzisiaj już, już taki spokój. Jedynie gdzie dużo ludzi jest, to właśnie na dworcach, na stacjach metra, a tak poza tym w mieście cisza. No cóż, moi drodzy, trzeba być dobrej myśli, myśleć pozytywnie, że będzie dobrze. I my tak staramy się z Kajanem myśleć. No i taką dobrą energię Wam, moi drodzy, posyłamy. Widzimy się już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego wieczoru i pa, pa!